Cześć wszystkim, z tej strony Torkienka 120 i w tym odcinku to będzie Realistic sso. Tak chyba pani trenerka powiedziała, że to będzie teren. Na Shadowie oczywiście, więc zaczynamy. Shadow grzecznie czeka mnie już tutaj, już na pastwisku. Jeszcze musielibyśmy go oporządzić. <clears throat> Taki zakładamy o głowie. Tylko muszę zobaczyć jakie. No naprawdę tutaj dużo. Dobra. Założone. Idziemy. Ok, już tutaj widzicie, jak ktoś się tutaj szykuje na jazdę. O, bardzo przepraszam. Tutaj są różne... No dobra, tutaj jest jeździec. Tutaj mamy kucyka, ktoś tu nie wprowadzi, ale ktoś będzie pewnie miał za chwilę jazdę i tak sobie O, tutaj Mustang. Nie wiem, może są na jeszcze inne konie. <clears throat> A tutaj nie ma. Dobra. I jedziemy ten wyczyścić. Shadowa. Jakby coś, to ja nie wiem, jak się nazywają te konie tutaj. No tutaj jest właściciel od tego kucysia. Dobra. Ale to już jesteśmy tam. Ten. I zaczynamy czyścić. Tego. Dobra, to może najpierw od tego, czyli od rozpryskiwania. Wyczyszczony, wyczyszczony. Jeszcze tak dokładnie, bo tam widziałem, że się tarzał jeszcze wcześniej przed nagraniem odcinka. Jeszcze musimy jeszcze tam szczotką różową od brudu. No i w drugą stronę też szczotka. Ten. Dokładnie. Znowu o rozpryskiwanie. Dobra, tutaj jest rozpryskiwanie. No tam jeszcze mycie. I jest idealnie.
I teraz tylko zostało nam tylko nakarmienie, kopytka, osiodłanie, tam wodę, no i ogólnie to tyle. Tam teraz tylko muszę zmienić ogłowie, tego które te, czaprek, czapraczek, siodło, nie, nie to. To będzie pasowało, bo Shadow ma różne dopasowania. A więc teraz idziemy. Ja chciałam jeszcze pokazać tutaj, tutaj został ostatni ten kuc. To jest chyba srokacz. Nie liczymy podłogi Shadow. Srokacz to jest też prywatny i to jest ta moja koleżanki, która tam jest przy tym. Okej. <clears throat> Dobra, wyjeżdżamy i tutaj, no widzicie, mamy piękny ten. I teraz tylko muszę dopiąć popręg. Tak muszę tak, najpierw muszę nająć, bo inaczej jak napiąć. Ok, dopięliśmy popręg i jedziemy. Wyjedziemy tak może ten na taki króciutki teren. Więc tutaj są różne koniki z naszej stajni. Takie różne, różne. Może też się kiedyś pojawić filmik ze wszystkich koni, ale to chyba raczej nie będzie to możliwe. Ale powiem taką nowinę, taką, że niedługo są zawody w WKKW czy tam w skokach. <clears throat> Albo nie, to nie było chyba ani to, ani to. To był rajd konny. I ja ten rajd konny się zapisałam. Tam na taką trzydniówkę, na trzydniówkę do, tak gdzieś do Fortu Pinta, coś w tym stylu.
I będziemy podróżować na koniach. To jest troszeczkę daleko, ale oczywiście będą z przerwami, więc dlatego taka trzydniówka. Tak od Fortu Pinta to może tam gdzieś w okolicach zrobimy taki postój w okolicach Fortu Pinta, czyli tak gdzieś obok cmentarza. Tak, gdzieś w okolicach cmentarza, ale to dlatego, żebyś tam się bardziej przyzwyczaić z takimi różnymi, ale to nie będzie prowadzone przez Morland. Znaczy, przepraszam, to co innego. Chciałam wam tylko coś powiedzieć, co może będzie troszeczkę smutne. Chociaż w sumie to tak dokładnie to nie wiem. <clears throat> Zmieniam stajnię. Jeszcze tam parę jazd tu będę miała i zacznę nowej stajni. Ale niewykluczone, że wtedy już będę odkupię Shadowa. Też mam taką myśl, że będę miała Shadowa. Bo nie powiedziałam wam, że mam konia. Tam już tam od paru miesięcy, tak od 5 i zapomniałam właśnie o tym wam powiedzieć. Nazywa się Harmonia. Jest w stajni Morland i właśnie musimy też ją odprowadzić, czyli dokładnie to dwa konie. Harmonia. Harmonia jest taka, jest rasy SP, czyli szlachetnej półkrwi polskiej. I z takiej maści, takiej ciemnogniadej, jest bardzo energiczna. Jej mama to jest Hania. No i tak, ma takie skarpetki, tam taką jakąś łatkę na tym. No to więc. Teraz to chyba pójdziemy tam w stronę no, tego tam, tu, chwilę stępa i zaczniemy sobie galopować. No, tutaj jest, mamy mieszańca i mamy Harmonię. No. A tutaj też z naszej stajni okej, też tam wydziwiają, ale nieważne, nie przejmujemy się tym. I to już przechodzimy w kuc i zaczniemy galopować.
A co do kupna tych Shadowa, to wtedy kupię mu jakieś różne zestawy niż do Harmonii, bo Harmonia ma tylko jeden zestaw. No to więc tak, Shadow będzie miał dużo, w tym co ze stajennymi sprzętami. Więc tak, tutaj macie piękny widok na ten most. Tam... Ojej, co się stało? Shadow, wszystko dobrze? Dobra, tam chwileczkę stępa. Odpoczniemy sobie i jedziemy szybkim galopem. Ok. I dlaczego? Ponieważ tutaj jest to taka trasa do WKKW. Są tak naprawdę dwie przeszkody, czyli jedna tutaj o, a druga to jest taka troszeczkę niebezpieczna, ale dobra. Tutaj ledwo, ledwo. I ta niebezpieczna i patrzcie. Spadliśmy z tego, na szczęście nic się nie stało. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Też pojedziemy może troszeczkę szybciej. I skoczymy jeszcze raz, bo... Ojejku, przepraszam bardzo. Przepraszam was bardzo. Takie usterka, ale... Zrobimy jeszcze raz. I pojedziemy jeszcze szybciej. Może będzie takie już tak trochę niebezpiecznie, bo to będzie... Co? I jeszcze raz się nam nie udało. <clears throat> Nie było też takie bezpieczne. Że jeżeli by koń spadł tak jak my i jeszcze chyba tam przy takim ładnym koniu, mi się podoba bardzo, ale... I tu pojedziemy znowu ze cwelu, czyli tak niebezpiecznie. I tutaj też na styk. I tutaj znowu na styk. Dobra. Nie będziemy już się męczyć. Idziemy do stajni. Dobra, już tutaj raz... O, ktoś tutaj zaczyna jazdę. Dobra, spoko. Mogę... Czemu ja nie mam takich grupowych? No bo tam już rzadko jestem na tych grupach. Mam takie indywidualne. O, tutaj są przygotowania na zawody. Dobra. Ja akurat w dresażu nie, bo tam za bardzo nie umiem. Tak? Przepraszam, że już tam nie pokazałam, jak rozsiadałam, wyczyściłam znowu Shadowa do stajni. Ja się spieszę, więc do następnego Realistic SSO.